Zespół Szkół numer trzy w Sanoku przygotował ponad dwieście miejsc dla tegorocznych absolwentów szkół podstawowych. Szkoła proponuje nowy kierunek kształcenia – technik programista, ale stawia także na znane i sprawdzone zawody, jak na przykład technik mechanik.
Trafiliśmy chyba ze wszystkimi zawodami od paru lat w rynek pracy. Nasi absolwenci mają bez problemu z pracą, szczególnie teraz, kiedy jest moda na zawody związane z informatyką, z elektroniką. To wiadomo, tu się moda rządzi, ale zaczynają wracać do łask zawody starsze.
Przedmioty zawodowe i kształcenie zawodowe w kierunkach mechanicznych wraca do łask. Rozwój techniki, rozwój przemysłu, nawet w Sanoku i okolicach Sanoka powoduje, że jest zapotrzebowanie na pracowników wykwalifikowanych i dzięki temu mamy możliwość kształcić w zawodzie technik mechanik ze specjalnością programowanie i obsługa maszyn sterowanych numerycznie.
Szkoła kładzie nacisk na zajęcia praktyczne. Uczniowie nabywają praktyczne umiejętności zawodowe, między innymi w Regionalnym Centrum Rozwoju Edukacji. Mają możliwość także wyjazdów na praktyki zagraniczne.
Zawód technik mechanik jest to zawód, który jest skojarzony przede wszystkim z obrabiarkami sterowanymi numerycznie. I tak też jest, bo u nas w szkole można powiedzieć, że już od drugiej klasy uczniowie, można powiedzieć, że uczą się programować obrabiarki sterowane numerycznie, programują, uczą się obsługiwać maszyny. Robią to oczywiście z wykorzystaniem różnego rodzaju oprogramowania. Najczęściej jest to oprogramowanie oczywiście trzy D. W miarę upływu czasu poznają troszeczkę bardziej, można powiedzieć, zaawansowane programy.
Szkoła daje bardzo duże możliwości. Są tutaj duże maszyny produkcyjne, na których się uczymy. Mamy profesjonalne programy, na których programujemy, uczymy się programować.
Posiadamy bardzo profesjonalne programy typu H C A M, Esprit, M T S, y, dzięki których tworzymy przedmiot, a także możemy go wprowadzić do maszyny i po prostu zrobić symulację, dzięki której możemy wytworzyć dany przedmiot, daną część.
Nasi uczniowie wracają do nas jako pracownicy dużych firm sanockich. To teraz tak naprawdę z nimi współpracujemy, bo oni są kierownikami produkcji, zajmują się pracą w zakładach pracy i wracają do nas jako właśnie opiekunowie praktyk, więc wiemy, że nasza praca ma sens.
Zespół Szkół numer trzy w Sanoku oferuje również kształcenie w zawodach technik elektryk, technik informatyk, technik mechatronik oraz technik pojazdów samochodowych.